Marcin Czyrek, witam w Marlo Camp. Tym razem prezentuję bardzo szybko Craftera w wersji L3H2. Tutaj samochód do jazdy dla czterech osób, tak sobie klient zażyczył. Zażyczył sobie też, żeby w tym samochodzie, wiecie co, nie było łazienki, chociaż była na nią miejsce. Oczywiście samochód w pełni wyposażony, oświetlenie LEDowe, sterowane właśnie tutaj z tego komputera. Mamy mnóstwo szafek, lodówkę, tutaj szafki pod zlewem, szuflady i tak dalej. Samochód niezależny energetycznie, duże solary, uchwyt na telewizor, potężny garaż pod łóżkiem, z tyłu Max Fan, tutaj też okno jeszcze jest dodatkowo. Zapraszamy Was do Marlo Camp. Zbudujemy Wasz wymarzony domek na kółkach, a zbudujemy go, kochani, nawet jeszcze w tym roku. I to w bardzo, bardzo konkurencyjnej cenie. Także pamiętajcie, Marlo Camp jest dla Was.